Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Mam na imię Asia i dzisiaj przygotowałam dla Ciebie praktykę poranną, żeby się trochę rozruszać i wprawić w znakomity nastrój na cały dzień. Wskakuj na matę. Usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnym i zaczniemy sobie od krążenia barków w tył. Chcemy je trochę rozgrzeć, rozruszać z wdechem i wydechem w swoim tempie. Oddech nosem. Jeszcze dwa. Mhm. I teraz ułóż prawą dłoń z prawej strony maty. Lewą rękę unieś w górę i przenieś ciężar ciała na prawą stronę. Możesz delikatnie powędrować palcami w prawą stronę. Mhm. Chcemy, aby rozciągnął się cały lewy bok, także nie zapadaj się w tej pozycji. Otwórz klatkę piersiową, spójrz przed siebie lub spójrz w górę i zwróć uwagę, czy lewy pośladek nie odrywa się od maty. Jeśli tak, wycofaj trochę pozycję. Mhm. I spokojny oddech nosem. I jeszcze dwa. Mhm. I teraz przejść na drugą stronę. Lewa dłoń z lewej strony maty. Prawa ręka w górę. Wyciągnij się, wydłuż. Możesz trochę powędrować lewą dłonią w lewą stronę, zwracając uwagę na prawy pośladek, czy nie oderwał się od maty. Możesz zostać na całej lewej dłoni lub też na palcach. I jeszcze jeden oddech. I pomału wyjdź z pozycji. Teraz ułóż dłonie na kolanach i na wdechu przenieś lewą dłoń na prawe kolano, a prawą rękę ułóż z tyłu za plecami. Weź spokojny wdech i na wydechu skręć tułów w prawą stronę. Głowa idzie za prawym barkiem. Pięć oddechów.
Jeszcze jeden. I wróć do centrum i na drugą stronę. Wdech nosem. I wydech, przenieś prawą dłoń na, na lewe kolano. Lewa dłoń z tyłu za plecami. Wdech. I wydech, dokręć cały tułów, głowa w kierunku lewego barku. Pięć oddechów. Jeszcze jeden. Mhm. Wróć do centrum i przejdź do klęku podpartego. Kolana pod biodrami, dłonie pod ramionami. Rozgrzejemy się w krowie kocie. Na wdechu pośladki wyślij do sufitu, głowa do sufitu. I wydech, koci grzbiet. Pępek do kręgosłupa, broda w kierunku mostka. I jeszcze wdech, pozycja krowy. I wydech, pozycja kociego grzbietu. I wdech w górę. Wydech, zaokrąglone plecy. I jeszcze dwa. I ostatni, pozycja krowy. I wydech, koci grzbiet. Świetnie. Przejdziemy teraz do pozycji rozciągającego się szczeniaczka. Przejdź dłońmi do przodu maty. Stopy grzbietowo na macie. Zejdź nisko, jak najniżej i zostań na pięć oddechów. Pośladki wyślij do sufitu. Możesz ułożyć czoło lub brodę na macie. Jeszcze dwa oddechy. I ostatni. Mhm. I pomału wyjdź z pozycji. I przejdź do psa z głową do dołu. Podwiń palce stóp, unieś kolana w górę i odepchnij się mocno dłońmi od maty. Pomaszeruj chwilę w psie, uginając raz prawą, raz lewą nogę w kolanie. Rozciągnij tylną taśmę nóg.
Spokojnie oddychaj. Głowa luźno. Mhm. Teraz wejdź do psa statycznego. Odpychaj się mocno dłońmi od maty. Niech każdy paliczek przylega do maty. Wzrok skieruj na środek maty i oddychaj spokojnie nosem. Zwróć uwagę na twarz. Twarz ma być rozluźniona, miękka. Mhm. I teraz unieś prawą nogę w górę i przenieś stopę między dłonie. Przejdziemy do wojownika pierwszego. Możesz zostać z piętą uniesioną w górze lub też ułóż piętę na macie i wejdź w górę. Możesz ułożyć dłonie na biodrach lub też unieś ręce w górę. Zwróć uwagę, aby kolano było nad kostką, czyli nie robimy tego. Mhm. Kolano jest nad kostką i ruch kolana jest na zewnątrz, czyli to kolano nie schodzi nam do środka. Ok? I staramy się, aby biodra były jak najbardziej równolegle do krótszej krawędzi maty. Lewa noga aktywna. Pięć wdechów i pięć wydechów nosem. I ostatni. Mhm. I przejdź dłońmi do maty. Prawą nogę odstaw do lewej, do psa z głową do dołu i druga strona. Lewa noga w górę, wdech, wydech, stopa między dłonie. Prawa stopa, prawa pięta na matę lub też w górze. I idziemy do wojownika pierwszego. Lewe kolano jest nad kostką. Ruch kolana na zewnątrz. Obie nogi aktywne. Możesz spojrzeć w górę, połączyć dłonie. Pięć oddechów. I ostatni. Mhm. I przejdź dłońmi na matę. Przełóż lewą nogę do prawej, do psa z głową do dołu i od razu przejdź do deski i zostań na trzy oddechy w desce. Mhm. I teraz zejdź na kolana i do deski i od razu pies z głową w górę, uniesione kolana nad matą i pies z głową do dołu. Super.
Prawą nogę unieś w górę i na wydechu stopa między dłonie. Tym razem przejdziemy do wojownika drugiego. Lewa noga, lewa stopa jest na macie. Biodra skierowane jak najbardziej do dłuższej krawędzi maty. Ręce ułożone na wysokości barków i tak samo jak w wojowniku pierwszym, kolano jest nad kostką i ruch kolana na zewnątrz, czyli to kolano nie zapada się do środka. Pamiętajmy o tym. I głowa skierowana na prawą dłoń. Spokojny oddech nosem. Lewa noga aktywna. Zwróć uwagę, czy tułów nie pochyla się w przód. Tułów jest w centrum. Jeszcze jeden oddech. I przejdź dłońmi na matę. Prawa noga wraca do lewej, do psa, z głową do dołu. I robimy od razu na drugą stronę. Lewa noga w górę, wdech, wydech, stopa między dłonie. Prawa stopa pięta jest na macie i wchodzimy do wojownika drugiego. Kolano lewej nogi jest nad kostką. Biodra skierowane do dłuższej krawędzi maty. Ręce na wysokości barków, prawa noga aktywna, tułów w centrum. Głowa zwrócona na lewą dłoń. I jeszcze jeden oddech. Super. I teraz przejdź dłońmi na matę. Lewa noga wraca do tyłu, do psa, z głową do dołu. Odpocznij chwilę w tej pozycji. Pięć spokojnych wdechów i wydechów. Głowa luźno, luźno, łagodna, spokojna twarz. Żuchwa jest rozluźniona, czoło również. Delikatny uśmiech na twarzy się pojawia. Jeszcze jeden oddech. Mhm. I teraz jeszcze raz. Prawa noga w górę na wdechu, na wydechu stopa między dłonie. Mhm. I teraz lewą nogę przybliż trochę do prawej. Dłońmi przejdź do przodu. Zostań na palcach dłoni i postaraj się unieść lewą nogę w górze. Przejdziemy sobie do wojownika trzeciego. Jest to świetna pozycja równoważąca. Mhm. Możesz tutaj zostać, a jeśli chcesz, możesz spróbować choćby o milimetr unieść lewą nogę w górę, lewą dłoń w górę.
Mhm. A jeśli możesz, ułóż ją na lewym biodrze. Możesz również spróbować to samo zrobić z prawą ręką. Jeśli nie, zostań w tej pozycji, jest super. Pamiętaj, zawsze słuchaj swojego ciała i rób na tyle, na ile podpowiada Ci ono. Ja spróbuję oderwać prawą, prawą dłoń i zobaczę, jak ta równowaga u mnie dzisiaj pracuje. Prawe kolano może być delikatnie ugięte. Mhm. Świetnie. Możesz spróbować również przenieść obie ręce do przodu. Na jeden oddech, na dwa oddechy. Choćby na sekundę. Super, wróć dłońmi naprzód maty, lewa noga do tyłu, prawa dołącza do psa z głową do dołu. Świetnie, bardzo trudna pozycja. Równoważąca, bardzo wymagająca. Mięśnie głębokie świetnie tutaj pracują. Spróbujesz, spróbujemy jeszcze na drugą stronę. Ok. Lewa noga w górę, wdech. Stopa między dłonie. I teraz prawa noga troszeczkę bliżej podchodzi. Dłonie również naprzód maty. I spróbuj prawą nogę unieść w górę tyle, ile możesz. I tak samo robimy jak za pierwszym razem. Próbujemy unieść tym razem prawą rękę w górę, choćby o milimetr, o centymetr, a może uda się ją odłożyć na prawe biodro. Ekstra. I możesz tutaj pozostać, a możesz spróbować te trudniejsze warianty z uniesieniem choćby na chwilę, na sekundę lewej dłoni. Możesz ją unieść i ułożyć na lewym biodrze. Zobacz, jak u mnie równowaga pracuje. Lewa noga chwieje się na wszystkie strony, ale o to przecież chodzi. Unieś troszeczkę tułów wyżej. Mhm. I spróbuj przenieść obie ręce do przodu. Świetnie, wojownik trzeci. Jeszcze jeden oddech i odstaw dłonie na matę. Prawa noga idzie do tyłu, lewa dołącza do psa z głową do dołu. Na dwa oddechy. Ok, przejdź od razu do pozycji dziecka. Odpocznij chwilę, połącz duże palce stóp. Usiądź pośladkami na pięty. Kolana szerzej niż biodra. I wyciągnij się w przód. Ułóż się. Super zastrzyk energii na poranek. Kilka spokojnych oddechów.
Jeszcze jeden. Mhm. I przejdziemy sobie teraz do pozycji malasany. Podwiń palce stóp i przejdź pośladkami do tyłu. Jeśli możesz, usiądź niżej na całych stopach, obniżając pięty. Jeśli nie, zostań z piętami w górze. Ja pięty odłożę. Mhm. I teraz ułóż dłonie na wysokości klatki piersiowej i ramionami odpychaj kolana. Plecy proste, wyciągnij się, wydłuż głowę, plecy, mostek do przodu i kilka spokojnych oddechów w tej pozycji. Pięknie otwiera biodra. Jeszcze jeden. Mhm. I teraz ułóż prawą rękę po prawej stronie. Zablokuj rękę kolanem i lewą rękę spróbuj unieść w górę. Na kilka oddechów. Jeszcze jeden. Świetnie. I teraz druga strona. Lewa ręka na lewą stronę przy lewym udzie. Zablokuj sobie tą rękę nogą i prawa ręka w górę, wzrok skierowany w górę i spokojny oddech. Jeszcze jeden. I świetnie. Wróć do centrum. Mhm. Skrzyżuj z tyłu nogi i pomału przejdź pośladkami na matę do siadu prostego. Mhm. Ugnij lewą nogę w kolanie. I teraz na wdechu przenieś lewą nogę z tyłu za plecami, rękę, prawą rękę przed lewe udo. I na wdechu skręć, dokręć cały tułów w lewą stronę, głowa za lewym barkiem. Zostań chwilę. Prawa noga jest aktywna, stopa flex. Jeszcze jeden oddech. Mhm. I na drugą stronę. Lewa noga wyprostowana, prawa ugięta. Prawa ręka z tyłu za plecami. Lewa na prawym udzie i na wdechu Skręt przy wydechu. Prosta prawa ręka z tyłu odpycha się. Czyli nie zapadamy się tutaj. Odpychaj się prawą ręką. Głowa za prawym barkiem. I ostatni. I wróć do centrum. I teraz pomału przejdź do leżenia, kręg po kręgu. Głowa na końcu. Super. Połóż się na macie. Mhm. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej i przejdź do pozycji szczęśliwego dziecka, unosząc obie nogi w górę. Możesz chwycić się za dużego palucha lub też za zewnętrzne strony stóp i postaraj się jak najbardziej obniżyć kolana w kierunku maty. Możesz to robić naprzemiennie, raz lewe kolano, raz prawe. Możesz spróbować doprostować jedną nogę, drugą, a możesz zostać nieruchomo. Wybierz swoją opcję, jak Ci wygodnie. Oddychaj spokojnie. Długi wdech, długi wydech. I jeszcze jeden oddech. Mhm. I teraz przejdź kolanami na matę i spróbuj zrolować trochę plecy, robiąc taką kołyskę do przodu i do tyłu, masując cały kręgosłup wzdłuż. Mhm. I pomalutku przejdź do wygodnego siadu. Bardzo Ci dziękuję za tą praktykę. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka i subskrybuj mój kanał. Bardzo dziękuję i życzę Ci miłego dnia. Namaste.